Cześć, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją basenu kulkowego marki MiniBe. Mój basen pochodzi ze strony bubulinka kropka p l i mam dla Was dobrą wiadomość. Do końca marca na hasło PatiTV właśnie na stronie bubulinka kropka p l macie dziesięć procent zniżki na baseny właśnie kulkowe. Jeżeli chodzi o wymiary, to wszystkie szczegółowe wymiary zostawię Wam pod filmem. E, wymierzę Wam dokładnie szerokości wszystkie. Jeżeli czegoś nie podałam, to oczywiście, em, napiszcie mi w komentarzach, to uzupełnię te wymiary. E, Mój basen składa się ze stu pięćdziesięciu kulek, po pięćdziesiąt z każdego koloru, czarnego, białego i szarego. Ale macie naprawdę całą gamę kolorów, jakie możecie sobie wymyślić. E, sama też myślę, że za jakiś czas dokupię pięćdziesiąt kolorowych kulek, ale o tym Wam powiem, e, za chwilę. Basen wykonany jest z miękkiej pianki i na zewnątrz mamy ścianki grubości aż pięć centymetrów, także naprawdę to jest bardzo stabilna konstrukcja. E, Mimo że są grube, to naprawdę są bardzo elastyczne i dzięki temu dziecko może bezpiecznie wchodzić i wychodzić z tego basenu. Dno basenu wyłożone jest również pianką, dzięki czemu dziecko może sobie po prostu w nim wygodnie siedzieć. Całe to szare poszycie możemy bez problemu ściągnąć z basenu i po prostu włożyć do pralki i wyprać, co niesamowicie ułatwia po prostu utrzymanie tego basenu w czystości. Dobra, w filmie pojawił się gość specjalny. Jak wrzuciłam wam zdjęcie na Instagrama, to zapytaliście się mnie, jak czyszczę piłki po prostu. Ja za pierwszym razem wyczyściłam te piłeczki po prostu toy sanitizerem. E, po prostu włączyliśmy sobie z mężem film i każdy wycierał, wiecie, tą kulkę i wrzucał ją po prostu, em, do basenu. A teraz przyznam wam, że po prostu myślę, że te piłki się aż tak nie brudzą, e, i w codziennym użyciu nie mają się też czym tak naprawdę wybrudzić. E, no i <laughs> No tak. I po prostu myślę, że raz na kilka tygodni wrzucę je do wanny i umyję po prostu pod bieżącą wodą. Tak, no sami zobaczcie po prostu, jak się dziecko w tym bawi. Myślę, że to będzie najlepszy pokaz. No wiecie, dziecku się nie da powiedzieć, że ma się, e, czymś bawić. Sami zobaczcie, jak się Antek tym, e, naprawdę super bawi. Powiem wam, że przez pierwsze trzy dni, kiedy Antek dostał ten basen, on po prostu z niego nie wychodził. Wstawał, tak, przychodził rano do basenu, siadał jeszcze w piżamce w nim i nie chciał z niego wyjść i się martwiłam właściwie, no bo chciałabym, żeby odkrywał trochę więcej świata niż kawałek, wiecie, basenu. Ale na szczęście takie wielkie, wielkie zainteresowanie mu minęło, ale jak widzicie, e, wyjść z tego i tak za bardzo nie lubi. Em, no i spędza tutaj dość sporo czasu. Antek spędza w nim mniej czasu, ale zauważyłam, że bardzo często zbiera sobie po prostu zabawki, e, i po prostu znosi sobie do tego, e, baseniku. Jak widzicie, teraz przytaszczył jakąś książkę, e, przegląda sobie, przegląda sobie książeczki. Po prostu to jest dla niego takie miejsce, w którym widzę, że lubi spędzać czas. Widzę, że daje mu to bardzo <laughs> dużo, widzicie, radości. Em, I myślę, że te piłki dają mu też bardzo dużo, mm, takiego nauki. Em, Myślę, że ten basen paradoksalnie dużo go też uczy, uczy go koordynacji, nie tylko takiej ruchowej i dzięki temu basenowi Antek zaczął po prostu bardzo długo stać i myślę, że szybko zacznie chodzić, bo raz się wywrócił, jak stanął, jakby stracił zainteresowanie tym stawaniem. A, a tu może stanąć i się wywrócić. Oczywiście trzeba pamiętać, że z tego basenu dziecko musi korzystać w obecności dorosłego, bo wiecie, dziecku nigdy nie wiadomo, co nagle, że tak powiem, odbije. I raz nam się zdarzyło, że Antek właśnie zamiast wyjść normalnie z tego basenu, po prostu chciał przez niego przeskoczyć jakoś nogą, więc mógłby się uderzyć, dlatego ten basen stoi też na dywanie, żeby w razie gdyby się chciał Antek wywrócić, to się nie uderzy. E, tak, chcesz wyjść? Czy nie? Nie, nie chcesz wyjść. E, I oczywiście wiecie, no e, też nigdy nie wiadomo, czy dziecko nie stanie nóżką sobie na piłeczce, coś się nie poślizgnie. E, zauważyłam, że właśnie dużym zainteresowaniem cieszy się też zabawa wyrzucania i rzucania do jakiegoś dalekiego, do jakiegoś celu po prostu sobie Antek tam rzuca. Nie do końca rozumiem wszystkie jego zabawy, bo bardzo często po prostu bierze jedną piłkę do ręki, a drugiej jakoś e, bardzo poszukuje, tak jakby, nie wiem, w tym basenie miała się znaleźć jakaś jedna inna kulka, ale to fajnie, bo to znaczy, że rozwija to też jego wyobraźnię. Na Instastory bardzo często wam wrzucam jakieś filmiki, bardzo często Antek próbuje dobrać dwie takie same piłki i tak jakby brawo nimi bić. Co ty robisz, synu, z tą książką? <laughs> No i oczywiście najlepsza zabawa to wstać i się po prostu rzucić w te kulki. I myślę, że dla takich maluszków dobra ilość piłek to właśnie te sto pięćdziesiąt, bo jak widzicie, bardzo dużo miejsca, jak on siada, robi się też na to, żeby sobie spokojnie usiadł. Teraz pod nóżkami mu się robi miejsce, po prostu ma jeszcze dużo miejsca dla siebie i myślę, że dla takich maluszków po prostu ta ilość jest bezpieczniejsza. A za jakiś czas planuję dokupić mu po prostu pięćdziesiąt kulek w jakimś kolorze. Zobaczymy, może w jakimś turkusowym, może jakieś czerwone, zobaczymy. Zobaczymy, ale myślę, że właśnie gdzieś tak za, nie wiem, roczek może kupię mu właśnie jeszcze dodatkowe kulki, bo plusem tego basenu jest to, że on nam na długo, długo starczy, bo myślę, że takie pięcio-sześcioletnie dziecko dalej będzie zadowolone z takiej atrakcji, bo ostatnio były u nas takie dzieci i były po prostu zadowolone, same chciały wejść, wiecie, to może być po prostu element w pokoju dziecka, który starczy na długo, także myślę, że to jest inwestycja. Od kiedy zacząć? Właściwie jak powiem wam, jak dziecko siada, to myślę, że już będzie zadowolone tym basenem. No my zdecydowaliśmy się na roczek. No tak, i teraz wyrzucamy książkę, tak? Dodaj, mama ci pomoże, żeby się nie zniszczyła książeczka, dobra? I odłożę na razie tutaj. Dobra? Tu ci położę książkę, będziesz chciał, to sobie ją poczytasz. Ponieważ basen zajmuje trochę miejsca i oczywiście nie chciałam go, nie wiem, gdzieś wciskać, chociaż mam pewien pomysł za jakiś czas, gdzie mogłabym go chować w domu, więc jeżeli ten plan się powiedzie, to po prostu wam to pokażę w jakimś filmie.
Ale właśnie dlatego ten basen stoi po prostu na środku pokoju przez dzień, a potem go odsuwam na bok i dzięki temu, że jest w takich neutralnych kolorach, po prostu jakby wpasowywuje się bardzo fajnie we wnętrze. Po prostu to wnętrze wygląda trochę bardziej nowocześnie. Wiadomo, że w domu jest dziecko i już się pojawiają zabawki, których się nie zawsze da schować, ale po prostu ten basen się jakoś tak... O, widzicie, bach! Ha, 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 ha. No cudownie, synku. Myślę, że po prostu najlepszym recenzentem jest sam Antoś i to jak widzicie, jak on się w tym po prostu teraz e, bawi, no bo przecież na siłę bym go nie namówiła na to, żeby tutaj siedział. Spróbujcie roczne dziecko namówić na siłę, żeby coś zrobiło. No uwierzcie, w życiu czegoś, e, w życiu nic sam nie zrobi. O, może wyjdzie? Chociaż wydaje mi się, że nie, bo dopiero e, siadł, więc myślę, że najbliższe pół godziny będzie chciał w tym spędzić. Jeżeli chodzi jeszcze o poszycia, bo o tym zapomniałam, minibe daje nam możliwość wyboru dwóch poszyć, albo właśnie takie jasno-szare jak my, albo ciemno-szare. Myślę, że to ciemno-szare może być troszeczkę łatwiejsze w utrzymaniu, jeżeli chodzi o, wiecie, jakieś zabrudzenia, no ale u nas akurat w domu mniej będzie się, mniej się rzuca w oczy to szare, bo potem stoi po prostu pod szarą ścianą. Tak! A już też da ręce, czy co? To my kończymy. Powiedz papa! Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego basenu, to oczywiście um, papa, bach! To oczywiście e, zapraszamy do komentowania i postaram się na nie e, odpowiedzieć.